Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy w Ikai grę horror, japoński horror. My w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj eee, i lecimy dalej z koksem. Eee, tutaj mamy już to chyba zaczęte. A tu, a tu się biegnie, dobra. Eee, okej. Okej. To się ma teraz.
That's it! I have to write the seal promptly.
Okej. Czekaj. A co ja mam sobie zrobić tutaj? Mam się oddalić, czy co? Dobra, już jestem. Musimy na chwilę wejść. Nie wiem, co tu zrobić, więc idziemy dalej. E, ludziszka. E, zobaczymy, czy tutaj coś się zmieniło, czy nie. E, tu? Tutaj nic nie ma. Tutaj też nie. Łajno. Okej. Tutaj chyba nic nie ma ciekawego zbytnio, więc e, wracamy się. Tylko pytanie brzmi, czy ja coś tam muszę zrobić? Okej. Czy... Okej, posprawdzajmy wszystko, tam są... A, drzwi mogę otworzyć, dobra. E, czekajcie, czekajcie. Tutaj coś jest?
It explains the proper way to pray. First, drop some money in the offertory box. Then, ring the bell and perform the prayer afterwards.
Okej. E, czekajcie, ej. E, to? Obiekt? Dobra, nie, nie, idziemy dalej tej. E, czy coś tutaj jest? Czy ja mogę to otworzyć? Co to w ogóle za budka, ej? Byłem tu wcześniej? Okej. Dobra. Ok, o ty. Ładne, ładne. Eee, dzbanek. A byliśmy tutaj już te. Dobra.
Dobra, chodźmy tam zobaczyć, co tam będzie. A, to jest tutaj już. Czy tu też jeszcze... Dobra, tu nie mogę. Tam my byliśmy chyba, to tam wychodziliśmy. A przyszliśmy tutaj. Yy... Dobra, chodźmy tam już, ej, bo to... Bo ja nie wiem, co tutaj zrobić, ludzie. Ja nie wiem, czy coś mam z tym zrobić, czy co. Chodźmy pozwiedzać tutaj jeszcze raz ten budynek. Eee, tutaj nic. Okej. Dobra, chodźmy tam do góry. Zobaczymy, czy coś się tu... tutaj pozmieniało. Nie. Drobniaków nie, drobniaków nie ma. Tutaj dalej zam...
This cabinet contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it.
Okej. Dobra. Dobra, tutaj chyba na nas nic nie czeka. Więc chodźmy tam... Tam na dół jeszcze. Pozwiedzamy sobie. Zobaczymy, czy coś tam mamy do ogarnięcia. Tu my już wszystko byli... Buźki, tak? Zobacz... Zobaczmy, co się tutaj stanie. Czy coś się w ogóle stanie. Eee, tutaj. Eee, okej. Tutaj nic nie ma. Okej. Okej. Dobra, to chyba nic nie ma. Okej, tutaj coś jest. Ty, uspokój się, ej. O, tutaj jeszcze jedno. Okej. Menu. Dawaj menu. Okej. Mamy dziewięć z dwudziestu pięciu. Co się stało? To było tu czy tu? Jakiś hałas był.
Okej. Musimy to przeszukać jeszcze raz, bo ja nie wiem, co tutaj zrobić, ty. O, jeszcze jedno, ty.
To było fajne szczęście.
Eee, czekajcie. Eee, mamy jedenaście obiektów. Lecimy dalej, zobaczymy. To chyba nic nie będzie. Ale tutaj grzebień. A i tyle, tak? Tutaj. Yy, dobra, tutaj pu pusto, dobra. Yy... A, okej.
It's too dark. I can barely see.
Dobra. Yy, dobra, mamy to. Więc jedźmy z koksem, ludzie. Zaczniemy sobie od kreski prostej. Eee, dobra, to mamy. O, ty panie! Dobra. Eee, czy, ej, czekajcie, czekajcie. Eee, ja się muszę tutaj drzwi zamknąć. Dobra. Eee, musimy to jakoś szybko.
It doesn't seem like it'll work.
No, dobra, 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 dobra.
I'd better repeat it.
Dobra.
Na pewno, bo rano tak mięso nie jeszcze, wiecie, bo
On tam gdzieś jest? Dobra, chyba nie. Musimy uważać, bo zaś znowu nas od nowa to będziemy ciulać. Ty, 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 szybko, szybko, szybko. Baby. Nic nie ma, dobra. Okej. Okay. E, dobra. Oj, aj, dobra.
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
Jeden błąd i... Dobra, ej. On jest gdzieś tu?
Nie, okej. Dobra. Jedziemy dalej. Bo to tak nie może być. <clears throat> Okej. I? No ja pi...
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
O! No i tak dam. Dobra ludzie, znowu trzecie podejście, bo które tam już nie wiem. Yy... Yy... Dobra. Dobra. Jeszcze raz ludzie. Kolejny. Chyba czwarty, runda czwarta ludzie. Zrobimy tak, dwie kreski.
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
Nie. Dziołcha. Kurwiesz mnie. Kurwiesz mnie. I to na maksa. Dawaj to, dawaj. I...
It doesn't seem like it'll work. I'd better repeat it.
Ja wiem. No. Jak... Skąd on sam łazi? Z y, dachu? Z sufitu? Skąd? Po, e, powiedz mi, jak, jakim ciulem on to robi? E... Dobra, czekajcie, teraz tak. Musimy się rozejrzeć. Czy tutaj nic nie ma? Dobra, wiem, że jest jakaś tam. Okej. Okej. Dobra.
Great! Now rush!
Jest! Dobra. Leć, babka. W końcu. Dobra, leć. Ogarniamy to. O.
I must be the first to arrive.
Okej.
Dobra. I co? I co stało? Co się stanie? Okej. Dobra, mamy to. Eee... Dobra. Kolejny potwór. I co, i to już wszystko?
There's at least another creature. I can feel it.
Kappa.
I ought to find where it is hiding its core possession.
Coś jeszcze mamy znaleźć, czy co, ej? Czas jeszcze jakieś... Co się tutaj dzieje? Coś za tym, ej. Co to jest? Co to jest, chłopie?
Which might be the cursed one?
Pitamy, pitamy. Nie? Co to jest, kurde?
A seal won't ever let it play cursed songs again.
I co? Mam, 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 mam stąd wyleźć? A tam nie wylezę, a tutaj? Aha, a coś tu mamy zrobić? Okej, znowu? Dobra.
Is it serious? I'll seek for more ink.
A. Dobra. Dobra, coś tutaj. Yy, Okej, czy... Yy, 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 ludzie.
Is it ink what the doll is carrying?
Okej. Yy. Idziemy jeszcze raz może tutaj to zrobić? Czy...
I'll seek for more ink.
Dobra. Eee... O.
Ona sam była. Czekajcie, bo ja teraz nie wiem, gdzie się ma pojawić, ej. Pewno nie tu, ani nie tu. Tu ktoś jest? Okej. Okej, czekajcie, a tutaj? Czy tutaj coś jest? Tak, tutaj, dobra, chodźcie tutaj. Zobaczymy, co tam jest. Yy... Dobra. Okej. Gdzie to nas zaprowadzi? Ty chyba kpisz. Chyba kpisz. Okej. Yy. Kurw. Co? Co ja ci mam dać? Ej, halo. To? Ogryzek? Okej. Okay.
It's empty.
Okej, aha, to jest M.
It's empty. It's empty. It's empty.
A to jest wszystko puste. To trzy... O!
This should let me retake the seal.
A, że atrament. Dobra, chodźcie. To jest wszędzie już puste, nie? Tak, bo to jest, bo chodziło to o ten atrament.
It's empty.
Dobra, chodźmy już tam. Tam idziemy już tam, tam, tam. A nie możemy tam iść, tak? Czy coś musimy tutaj zrobić? Nie. Skoro tam nie możemy iść, musimy coś tutaj zrobić, tak? Chyba. Tutaj?
It's too dark. I can barely see.
Dobra. Spoko, dziołcha. Yy, nie ma sprawy. Tak, okej. Okay. Jedziemy z koksem. Yy, dobra.
O. Dobra, jestem tu, no. A, jeszcze tak. A, dobra, nie mogę skakać, co? To jest przejebane w horrorach. W ogóle. Tak, już sam wszystko. Zamykam. Nie idzie nic, dobra, zamknę to. To ciul. Trzeba tak jakoś pisać. Okej.
I'll seal the cursed instrument.
Dobra, do instrumentu musimy iść. Okej. No to się... I co teraz? To nie ten? To nie ten, ej. To ten? Czy nie? Halo? Nie? Aj. Dobra, to musimy popróbować, ty, bo to... Bo to tak nie wyjdzie, halo. To teraz ten. Też nie to? Okej, to który w końcu? Ej, tam jest pięć. Był jeden. Dobra. Ten? Też nie. To ten ostatni, całkiem po prawej musi być. Okej. Czy to będzie to? No to... Co ja sam mam zrobić, ty, halo? Dobra. Ja nie ogarniam tego, kurde. Napisałem, że mamy iść do instrumentu. No i idę, tak? Ale nie powiedziała do którego. A to? Nie wiem, czy to sprawdzałem już, czy nie. A, to też nie, dobra. Już zaczyna przestawać być przerażające. To już my mieliśmy? Chyba nie. O! Udało się! Dobra. Dobra. Spoko.
Dobra. A tu co mamy?
It wasn't the spider lady either. There is still someone.
No to gdzieś tam. Dobra, musimy lecieć naokoło. Fuj, fusja, łowa. No, kurde, blaszka. Dobra, lecimy tam. Do, dobra, jest to tam, widzę już to. Tam, tam było otwarte, ludzie. Tam było otwarte, to ja, jak ja bym wiedział. Gdzie to poleciało? Halo? Gdzie to poleciało? Ludzie? Tam nie. Do bramy gdzieś czy co? Halo? Ja nie widziałem przez chwilę. A tutaj, dobra, już widzę. Spoko. A tam, okej. Gdzie ty lecisz? Yy, bocian. Okej. Okay. I gdzie to poleciało? Już tu? Co to mam zrobić? Ja coś tam mam zrobić? A tutaj. Okej. Dobra. Okej. Dobra, zaraz będziemy kończyć tutaj. Dobra. Dobra, kaj ty lecisz, chłopczy. Dobra, ludzie, to nie ma co, ja tutaj będę kończył. No. Ja tutaj sobie skończę i tak, jeśli film się e, spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja ze dzwoneczkiem, tam pod filmem oczywiście ma być szary, nie czerwony. E, dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Good fortune?
I
Longevity? This Crane is dead.
I komentarz, a, a przypnę wam serducho.
Dzisiaj nie umyja się.
Więc, więc, więc ja dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Ktoś wie, to się to od razu dwie dychy, bo wszystko grzeje, a jaka
Okej, czekajcie. Dobra, już tutaj zakończę to i widzimy się w następnym odcinku. Elo, na razie.